Sezon trwa w najlepsze, więc chyba... Hej! Sezon trwa w najlepsze, sezon na szparagi, więc chyba już każdy... Sezon trwa w najlepsze. Sezon na szparagi trwa w najlepsze. Już chyba każdy miał okazję wypowiedzieć się w tym temacie, ale zauważyłem, że i moja rodzina, i moi znajomi, i generalnie różni ludzie różnie do nich podchodzą. I pomyślałem, może ja też dam swoje trzy grosze w tym temacie, zwłaszcza że jest taki mega prosty, mega szybki przepis od jednego z moich ukochanych kucharzy z dzieciństwa, Jacques'a Pépin.
Still crunchy.
I no, szkoda, żebyście go nie poznali. A na przepis składają się szparagi białe lub zielone, masło, oliwa, sól, pieprz i patelnia. Więc jeżeli macie to wszystko, to bierzemy się do roboty. Masło wsadzę do lodówki, żeby nam tutaj nie miękło. Chcemy, żeby było zimne, będziemy robili emulsję. I teraz słuchajcie, ja tutaj mam takie przepiękne, młodziutkie szparagi. Zobaczcie, one tutaj mają te swoje kwiaty zupełnie nie w rozkwicie, mają ładny, jasny kolor. Te są już odrobinę starsze, ale wciąż dobre. A tu na przykład dla przykładu mam takiego szparaga, zobaczcie, on już jest miękki, on już zaczyna kwitnąć. Nada się bardziej do zupy niż do takiego jedzenia na wpół surowo, ponieważ ja tak naprawdę te szparagi będę podgotowywał, nie będę ich tam trzymał, nie wiem, 10 minut w wodzie czy ileś. Po prostu to, co jest najważniejsze, to żeby... Co tu jest? Popsuł się. Tu mam obieraczkę. Więc tak jak mówiłem, wystarczy najprostsza obieraczka, byleby nie była popsuta. Więc słuchajcie, ta metoda naprawdę nie wymaga od was wiele i nie martwcie się, czy, wiecie, zranicie sobie palec. To jest absolutnie niemożliwe, żeby cokolwiek wam się stało. Wystarczy, że złapiecie tego szparaga tutaj u dołu i przejeżdżacie tam obieraczką, nic wam się nie stanie i zobaczcie, to trwa dosłownie parę sekund. I następny. Teraz tak, ta metoda też absolutnie sprawdzi się przy białych szparagach. Ja po prostu teraz będę robił zielone, ale dzisiaj jeszcze będę robił jakiś ryż smażony. Mam straszną ochotę na coś takiego azjatyckiego i taki szparag lekko twardawy świetnie się tam zda. Więc zobaczcie, jaki piękny kawał szparaga, rewelacja. Szparagi można nawet jeść surowe. O Jezus, pycha. Szparagi są obrane, ich końcówki są oderwane, wszystko poszło łatwo i sprawnie. W międzyczasie rozgrzewamy patelnię. Chcemy, żeby jak najszybciej ta woda nam zawrzała. Do patelni dodajemy, słuchajcie, dosłownie, nie wiem, pół szklanki wody, tyle powinno spokojnie wystarczyć. Woda jest już bliska wrzeniu, więc ją teraz posolimy.
Taką zdrową szczyptą. I możemy już wrzucać szparagi, tylko trzeba je jeszcze przekroić. I słuchajcie, znaczy możecie je dać w całości, natomiast to, co ja bardzo lubię, to fakt, że te są troszeczkę ciemniejsze, te są trochę jaśniejsze, bardzo mi się to wizualnie podoba. Słuchajcie, te szparagi na wodzie z solą, dosłownie, nie wiem, minutkę, dwie. Teraz w tym momencie to, co jest najważniejsze, dodajemy masło i odrobinę oliwy z oliwek. Oraz trochę pieprzu. Trzymamy teraz na wysokim ogniu, żeby trochę tej wody nam się zredukowało. To masło z tą oliwą, z tą wodą stworzą przepyszną emulsję. Dosłownie pół minutki i jesteśmy gotowi do podawania. Spróbuję tylko ten sos. Pyszny. Maślany, słony, pieprzny. Rewelacja. Zobaczcie, jaka bajka. Nie jest ugotowany, ale jest mega chrupiący. Nie jest przegotowany. Nie mamy nic gorszego niż takie po prostu rozpadające się przygotowane szparagi. Ale torpeda. Ten sos jest słony, ten sos jest bardzo maślany, ten sos jest pieprzny, ale w ogóle przede wszystkim jest taki niesamowicie aksamitny. W ogóle ta emulsyjność tego wszystkiego to jest jakaś petarda. Pyszka, rewelacja. Zobaczcie, jak ładnie w ogóle wyglądają te ciemne połówki obok tych jasnych, obranych. No to jest po prostu mój ulubiony przepis na szparagi, absolutnie ulubiony. A nie wiem, zajmuje to 3 minuty? No z umyciem ich 4. Trzymajcie się, na razie.